Czym w powyższym wzorze jest dwójka? Pod dwójką kryje się akceptacja najgorszych z możliwych wydarzeń, wynikających właśnie z tego problemu, tej sytuacji, tego zmartwienia, które przed chwilą naprawdę udało Ci się w pełni zaakceptować i przyjąć to, że jest ten problem. Teraz w tym celu, aby wyszukać wszystkie najgorsze możliwe wydarzenia wynikające z tego problemu, pomocne mogą być następujące pytania. Proszę, zadaj je sam sobie, zadaj je sama sobie i odpowiedz na nie. Możesz jednocześnie korzystać z tego, bo ja oczywiście nie omieszkam ich przeczytać. Co może się najgorszego wydarzyć w związku z tym problemem, kłopotem, zmartwieniem? Co może się najgorszego, najgorsze czarne wizje, scenariusze, które się pojawiają w chęci odpowiedzenia właśnie na to pytanie. Co mogę stracić, podejmując decyzję właśnie teraz? Co mogę stracić, podejmując decyzję właśnie teraz? Co mogę stracić w wyniku tego problemu, sytuacji, zmartwienia? Co mogę stracić, odkładając podjęcie decyzji? Jednocześnie, co mogę stracić w wynik, odkładając tą decyzję, rozwiązywanie tego problemu, sytuacji? Wszystko to, co jest czarne i negatywne. Zapisz proszę wszystkie te możliwe warianty, nad którymi się zastanawiasz. Wypisz te wszystkie czarne scenariusze. Zapisz to tu. Wszystkie swoje myśli, jakie cię prześladują w związku z tym problemem, zmartwieniem, kłopotem. Co mogę stracić, odkładając to, że nie podejmę w ogóle tej decyzji, w ogóle odepchnę go jeszcze na bok. Co mogę stracić, podejmując decyzję, nad którą gdzieś ta decyzja to może być właśnie jeden z tych elementów, nad którymi później się będziemy zastanawiać jeszcze. Dobrze? Wszystkie czarne myśli, najgorsze, najbardziej, które cię przerażają, sytuacje, wszystko to proszę zanotuj na kartce. Albo tutaj, w tym przewodniku, poradniku, albo na odrębnej kartce papieru. Jak już wszystkie te czarne myśli, scenariusze, co stracę, co się może czarnego wydarzyć w wyniku tego problemu, najgorsze wydarzenie, proszę, wszystko to wypisuj punkt po punkcie lub jednym ciągiem, proszę to zapisz. Jak już wynotujesz wszystkie najgorsze możliwe wydarzenia wynikające z tego problemu, z tej sytuacji, z tego zmartwienia, przejdź od razu bez chwili zwłoki do kolejnego materiału wideo. Pamiętaj, bez chwili zwłoki, jak już tylko wszystko będzie wynotowane. Więc do zobaczenia już w kolejnym materiale wideo. Mam nadzieję, że za chwilę, jak już tylko te wszystkie czarne myśli, które Cię przytłaczają, przelejesz na papier.